Telewizja Polska informuje o śmierci swojej wieloletniej dziennikarki. Renata Łęska-Pluta była związana z publicznym przez większość życia. Była legendą, napisano w pożegnaniu, zmarła Renata Łęska-Pluta, Renata Łęska-Pluta nie żyje, poinformowała za pośrednictwem swoich mediów społecznościowych oraz strony T V P. Info Telewizja Polska. Wieloletnia dziennikarka i reporterka publicznej telewizji odeszła w środę trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o poranku, jak przekazano, po walce z ciężką chorobą. Miała siedemdziesiąt jeden lat, nie żyje nasza redakcyjna koleżanka Renata Łęska-Pluta. Renia, pani Renia, bo tak ją często nazywano, przez prawie trzydzieści lat kierowała produkcją telewizji polskiej w Sejmie. W ostatnim czasie walczyła z ciężką chorobą, napisała T V P Info na platformie X, T V P żegna swoją dziennikarkę. Renata Łęska-Pluta z Telewizją Polską związana była przez większość swojego życia zawodowego. Nie tylko kierowała produkcją T V P w Sejmie, ale też działała jako reporterka specjalizująca się w tematach gospodarczych, przez wiele lat była też wydawczynią Wiadomości. Była legendą sejmowych korytarzy, dziennikarskiej kanciapy i stolika. Zawsze świetnie zorientowana, znała wszystkie zakamarki polskiego parlamentu. Posłowie i senatorowie darzyli ją szacunkiem bez względu na staż, przynależność partyjną czy zmieniające się kadencje, napisano na stronie T V P Info. Zawsze pomocna, szczególnie dla młodych dziennikarzy, lubiana i doceniana, przez lata była członkiem kapituły wybierającej najlepszych i najgorszych parlamentarzystów przez tygodnik Polityka, wspominają Renatę Łęską-Plutę współpracownicy. Dziennikarkę pożegnała też Kancelaria Sejmu, pisząc na platformie X, ze smutkiem przyjęliśmy wiadomość o śmierci Ś P. Renaty Łęskiej-Pluty, wieloletniej dziennikarki i koordynatorki Telewizji Polskiej w parlamencie. Była zawsze życzliwa, pogodna, chętna do pomocy. Reniu, dziękujemy za wspólnie spędzone lata w gmachu przy Wiejskiej.